Dziś powiem wam bardzo ważną informację, którą musicie zrobić. Co musicie zrobić? Rzecz, którą bardzo ważna jest. Nawet jeśli ten odcinek was nie interesuje, to musicie to zrobić. Wpisać w YouTube'a Pro Pieseł Gaming i mamy tak Pieseł Gaming. Wchodzimy w ten kanał i klikamy subskrypcję. To jest bardzo ważne, bo to jest mój kolega i jego kanał właśnie się rozpadł. Patrzcie, kanał się rozpadł i trzeba go naprawić. No to nawet jak was to nie interesuje, to zróbcie to, please. I on ma dużo w ogóle hejterów. No i to jest taki Konkadzik, on go hejtował. Pogodzili się, ale potem napisał mi ten kolega Pieseł Gaming, że dalej, że znowu go hejtuje. No i please, jak Konkadzik to ogląda, to proszę, niech już nie hejtuje Pieseła. Pieseł to jest Konrad. No proszę, please, zróbcie to. Naprawdę, błagam was o to. Błagam was, nawet jak to was nie interesuje. No, please. To jest bardzo ważne. Please, please. No, pomóżcie mu po prostu dobić chociaż trochę subskrypcji. Chociaż trochę. Chociaż 50, no nie wiem, no subskrybujcie go. Nie wiem, co mu się stało z kanałem, ale miał bardzo dobry kanał, taki fajny. Teraz mu się rozpadł. Rozpadł mu się kanał. Nie wiem, co mu się stało z tym kanałem, ale no dajcie mu subika, proszę. Proszę, proszę. No dobra, to wszystko na dziś. Pa.